Dobra. <clears throat> Okej. Zaczynamy. Dobra. Lecimy. Nie no.
Kurczę! Ej!
Ale go odbiłem. Dobra.
Dobra, jest.
Nie! A, Belle.
Dead? O nie, w pułapkę mnie wprowadziła, kurczę.
Łatwo. Aha.
Pułapkę miała. Gadżet na pułapkę.
A no.
Jo! Ale dobra akcja. Zostały 4 eliminacje.
Nie! Właśnie tego się obawiałem.
Kurczę. Dawaj kolcik. Jest podwójna eliminacja.
Dawaj to.
Teraz. O, kolcik we mnie nie trafił. Jest. Czemu tu jest?
Ginął.
Jest. Wygrana, łatwy winek.
No.
Pozdro.
Dobra, już zrobiłeś tą misję?
Już zrobiona. Jeszcze raz na rankedach zagrać.
Okej. Dobra, a kiedy? Chwilę.
Nie.
Coś sprawdzę.
Co ja wciskam? Rankedy. Jest. Gramy.
Dobra. Oj.
Gorąco. To ja biorę kita.
No dobra, bierz, bierz.
Bo kit się teleportuje przecież.
No.
No, no skacze, skacze.
Skaczę. Lily się teleportuje.
No.
Ultem.
Ale Lily jest dobra.
No.
Jest!
Jej, gramy na boty. Wygraliśmy.
Ej, ja tego za chwilę sobie zaproszę. Znają.
Tego Spike'a?
Jo! Umiesz podwójne zrobić?
No a kto nie umie? Ojdź. Tylko nie zawsze mi wychodzi, pa.
Jo!
No co, pa. Ui, oj. Ale.
Ej, idę tam.
Dobra, leć. Ja tu będę pilnować.
On ma już hipercharge'a.
Ja cię.
Dobra, niech on... Dobra, ty tam bądź.
Ej, robimy podwójnie. Dobra. Ja sobie będę robić takie podwójne.
Jest, jest. Jo, piernicze. Zmarnowałem im 20 sekund czasu. He, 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 he.
Dobra, lecimy.
O, już zajęta.
Teraz.
Dead? O nie. Jo! Ale dobrą rzecz zrobiłem.
O! Ale to była dobra ucieczka.
No. Dobra, już wygrana jest.
No.
Siedzi, wygrana. Albo może i nie.
Dead. Siema. Wygrana. Już jest. Dobra, dead. I wygrana.
No i łatwo. Ale ja też dostałem misję.
Za 1000!
No.
Malutko mi brakuje do Lili.
O! Ej! Aj, aj, ale mityk też dobry.
O, sprayamy!
Spray. O, ja lubię ten spray nawet czasami. O, już mam ustawiony. Fajnie, fajnie. Dobra.
Czekaj, mam jakąś jeszcze misję? Nie mam już misji.
Jak to?
Jutro Lili odblokuję.
Aj. Ej, chwilę.
Czekaj.
Chwilę. Bo na tym czasami się da zdobywać 10 takich. Na takich.
Dawaj, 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 dawaj.
Tylko ja nie umiem tego włączyć.
Bierzemy.
Ty musisz włączyć.
A, to! Bo ja chciałem w rankedy.
No. A. No.
To, gramy.
Dobra, leć. O. Oj!
Dajemy.
Dobra.
Dobra, ja tu robię wszystkich.
<clears throat> Raz na tym dostałem.
Co on ma złoto?
What? Ja mam też złoto.
What?
Wii spray. O, on się świeci.
Na kim? Kiedy? Na kim ma złoto?
No.
Ja.
Dobra. Nara, Edgar.
Nara. Kurczę fele. Ale spierniczyłem.
Ja też.
Dobra, ucieczka. Ucieczka. Uleczenie.
A dobra, łatwy winek.
Dobra, Jessie dostała.
Jak to spierniczyłem?
Ja. Spierniczyłem trochę. Ale to miesza z tym.
Nie.
Jakbym...
Jest! Ale to było mocne.
No, dwie osoby zabiłeś. Czy nie?
No. Dwie, no. Co jest? Nie. Cześć. Tak! Nope.
Ja. On hipercharge'a bierze. Nie!
Ja.
Ile dostanę? Nie!
Ajaj.
Poczekaj, wezmę sobie jakąś postać, żeby szybko wbić rangę jakąś.
Chyba się na tym dostawało, z tego co pamiętam. 10 takich leveli na tym.
Czekaj, to...
No gramy. Ja biorę Sergio.
Ja Penny.
Sergini. Ej, kogo ty wziąłeś?
Penny.
Czemu wyszłeś?
No bo chciałem ci pokazać.
A. Bo pokazało mi się, że wziąłeś Broka.
Aha.
Tak dziwacznie.
Dziwne.
Lecę.
Let's go!
Se lecę w klapkach Nike'a. Se lecę w klapkach Nike'a. Let.
Nie! Spajka! No co?
Se lecę w klapkach Nike'a. O jest. Essa.
Asa!
Essa. Essa. Essunia? Jednak nie.
Ha!
Ulecz, ulecz, ulecz.
Essa.
Ulecz, dzięki. S. Nie, nie. Zaraz dednę, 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 dednę. Dędę, dędę.
Ale dobry gadżet tutaj był.
Żaba Maciek. Ryba Maciek. Ho, a. Kur. LS. Haha. Nie no, uciekł ode mnie. <laughs> Jeszcze jeden kill, jeszcze jeden kill. Jest! Ciekawe, co dostanę. Nie dostałem.
Co? <clears throat> Chwila.
No to...
A, dobra, bo to trzeba było mieć chyba to. Podpowiedź PD.
Czekaj. A no, skończyło się dziś PD. No to jutro to wbiję.
No. Dobra, no to pa.